Hej, hej, witajcie z tej strony valion, zapraszam was wszystkich do oglądania mojej nowej serii Zagrajmy w, zagrajmy w Splinter Cell Chaos Theory. Dzisiaj sobie kontynuujemy pierwszą misję w grze. I tutaj mamy po raz pierwszy możemy skorzystać właśnie z tego, jak on się tam nazywa w polskiej wersji. No nieważne. Jak by to można nazwać? Łamać zamek? Nie. Um, używać wytrychu. O, to był wytrych. Tak.
From the looks of it, these guerrillas have a pretty temporary setup. Seems unlikely they have any kind of alarm system on location.
Good.
Aha, czyli nie mają żadnych alarmów. Przynajmniej żadnych hmm, urządzeń, które by ostrzegały przed takimi gośćmi jak na przykład sam Fisher. No dobrze, pogadajmy sobie z tym gościem.
Hi there. You look important.
I am loyal. You will get no information from me.
Really? Hmm, it looks like you forgot to shave this morning. Let me help you out a bit.
Huh? You can't! Hey, what are you doing? Okay. Okay. What do you want to know?
I'm looking for Lacerda. He's been behaving very badly lately.
Well, you're wasting your time, American. He left on a boat an hour ago. He could be anywhere by now.
I guess I'll just have to follow him then. Don't worry. He won't slip away.
Tak. Lacerda już sobie stąd uciekł.
I think that confirms it, Fisher.
Yeah, seems like Lacerda's long gone.
We'll see if we can track him through Echelon. Don't worry about him for now. We'll keep you posted.
Gdzie jest tamten koleś? Gdzieś tam, dobra, on idzie w tą stronę i tutaj go zdejmiemy. Tutaj też para. Właśnie tutaj. Klikamy jedyneczkę. I czekamy. Ładnie. Nie miał szans przeżyć. Schowamy go na wszelki wypadek w jakieś ciemniejsze miejsce. No na przykład tutaj. Niechaj będzie, a co? Właśnie gdy sam mam e, troszkę miejsca, wtedy on ładnie zostawia e, ciało. Gdy go nie ma, po prostu je upuszcza. Dobra, idziemy dalej. Jakby co, to sobie zmienię to właśnie na S C Pistol.
Ajajaj. Um. Ups, zostaliśmy zauważeni. Na wszelki wypadek wczytam. Ej, trochę dalesz-, daleko jesteśmy. Ktoś tam, tam nas zauważył, chyba dwóch kolesi stojących obok. No cóż, następnym razem przygotuję się, zrobię, yy, wstawię sobie granatnik. Ojej, co ja robię? Co ja robię? I dam jakby co przeciw... Yy, Boże, przeciwki ogłuszające. Um, naboje ogłuszające. Jakby doszło do strzelaniny, tutaj zapisuję.
Too bad it's overcast.
Why?
They say that we are at the right latitude to see the debris re-entering the atmosphere.
No dobra.
Debris?
To możemy zeskanować tą skrzynię.
Madre de Dios, you didn't hear? The International Space Station. There's been an accident. They've lost radio contact and they've confirmed that there's major damage. They expect a debris shower sometime this evening.
In pride, in reason and pride, our aeronautics all quit their sphere and rush into the sky.
Him, the almighty power, hurled headlong and flaming from the ethereal sky, who dares defy the omnipotent swarm.
No, teraz wystarczyłoby czekać.
Ay, ay, ay. And I thought I was a new god.
Education is the difference between a revolutionary and a terrorist.
Okej. Dobra, zapis i jedziemy po jednego. Jedź, idziemy na jednego. To jest chyba troszkę za głośno, żeby go zabić. No cóż, spróbujemy. Nie usłyszał. No dobra, to to... Nie, jednak na wszelki wypadek przeniosę ją, e, przeniosę to ciało w jakieś ciemniejsze miejsce. Jak będzie tu, ponieważ tutaj ten mostek może się jakiś wróg przejść. E, znowu S C Pistol i idziemy do góry. Na jakąś wieżę.
Jesteśmy cholernie widoczni. Tutaj nie ma nic, ale za to tutaj jest dwóch kolesi. Jeden sobie śpi, drugi siedzi tyłem do nas. Ojej. Stwarza nam to genialną sytuację. Dobra. Co, zabijemy cię, tak? Ktoś nic nie słyszy. O, genialne jest to skradanie. Wystarczy kliknąć lewy przycisk myszy, żeby zabić śpiącego kolesia. Idziemy dalej. Wow, holy moly. Dobra. Tutaj ten most możemy spokojnie sobie troszkę głośniej przejść. Ale pod samą końcówkę musimy już zachować ciszę. Ponieważ w środku jest koleś, właśnie tam. Jestem strasznie widoczny teraz. Wystarczy, żeby się obrócił, a ja już leżę. Przesłuchanie.
Why did you torture Morgan Holt?
Lacerda! He wants algorithms. Some kind of computer algorithm.
What does a second-rate communist revolutionary want with a computer algorithm?
I don't know. I don't even think Lacerda knows. I think someone might have had...
What makes you think that?
I don't know. Lacerda. He's been making lots of deals. Something's going on. I don't know what.
But you don't know who he's been talking to.
No!
You're not much good to me anymore.
I will.
That server is the one that the tech transferred the interrogation record to. You'll need to access it. Good work, Sam. That wiped whatever information Morgenholt might have given them.
Tutaj nie musimy czytać tych maili.
Won't they wonder what happened to it?
Na wszelki wypadek.
It's easy enough to make your little intrusion look like a memory allocation error. Don't worry, we give you the best tools.
No to idziemy sobie dalej. I tutaj będzie troszkę ciężka sytuacja. Sticky kamera. Sticky kamera powinna nam na razie wystarczyć. Będzie tutaj dwóch wrogów, którzy sobie tam gadają. Teraz jesteśmy... Na, broń mamy na prawym ramieniu.
You look troubled.
Teraz już na lewym. Jest dużo łatwiej podejść.
Thunder.
Dobra.
Why?
Saving game.
I was a boy in Granada when Americans invaded the
Strzał.
My father was in, in the army.
I jedziemy.
When he realized
Nikt nie powinien się tutaj zjawić. Nie powinien, co znaczy, że się nie zjawi. Muzyka jest coraz to głośniejsza. Ale my tylko załatwimy sprawę. <laughs> Załatwimy, dokończymy sprawę. I tak, tam... Tam właśnie też jest koleś. Nie. <laughs> Jakieś armaty, nie wiem, może jakby nasze statki tutaj podpłynęły. Chcieliby się obronić. O właśnie. You gay.
Fix the gate, open the gate, open the gate.
A. Open the gate!
Well, now the gate is broken.
O matko.
What you working on?
Uh, oh God! Who are you?
I'm already tired of that question. Why don't you just answer mine?
Uh, I'm uh, trying to cut open this gate so I can get at the power cables inside.
Wejdziemy nawet w
Why?
The power feeding the main server in the southwest tower isn't stable. We need to protect the data.
I got some bad news. I got some bad news for you. I already took care of the data on your server.
Oh no! Lacerda's going to kill me!
I think you should be more worried about me than the server.
Tak. Bo ja cię też zabiję. Bye bye, die well. No i teraz to już końcówka misji, moi drodzy. Schodzimy sobie w dół, tutaj możemy spokojnie sobie biec. Ale właśnie na samym końcu musimy zwolnić, ponieważ wróg, wróg... Znaczy nie, możemy jeszcze troszkę podbiec. Jeszcze, jeszcze troszkę. Jeszcze ciut. I wróg jest gdzieś tam, za tym. O, jest, widać go. Spróbuję się podkraść tutaj, szybko, aby mnie nie zauważył. O, właśnie tak. I tutaj wystarczy czekać na kolegę. Idzie sobie w naszą stronę i po raz pierwszy użyjemy specjalnego ataku, który właśnie został dołączony w Splinter Cell Chaos Theory. Theory. Był takim ekskluzywnym, reklamowano go w wielu miejscach, z tego co pamiętam. Znaczy w, w wielu filmach, filmikach.
No i tak. I tutaj znowu ciszej. Troszkę. Ciut.
Evening Star to Maria Narcisa, come in. Evening Star to Maria Narcisa, come in. Cargo received, Maria Narcisa.
Oh, fuck.
Maria Narcissa.
Cargo received, Maria Narcisa. It all checks out. Affirmative, Maria.
Właśnie tutaj musimy...
Maria Narcissa.
O Boże, Matko Święta.
You're not trying to set me up on another blind.
Musimy słuchać, e, co sobie komunikują ci goście.
Affirmative, Maria.
Jeżeli kończą, od razu musimy podejść.
Maria Narcissa.
You're not trying to set me up on another blind date, I hope.
Dobra, tak będzie bezpiecznie.
The Maria Narcissa is a boat.
So was the last girl you set me up with.
Fisher.
Sorry.
The Maria Narcissa is a cargo ship owned and operated by Celestinia Incorporated, Portuguese shipping company. Registered in the Philippines, cross-Pacific freight contract. Lots of details missing.
Sounds suspicious.
Sounds like I'm setting you up for another date after all.
No dobra.
Can't wait to meet her.
Fisher, your primary objectives are complete. Extract you whenever you're ready. You'll need to signal for a helicopter pickup from the top of the lighthouse. Make sure the light is out.
Czyli tak, teraz musimy zdjąć tą latarnię, znaczy zdjąć to światło na la-, e, właśnie na samym szczycie latarni. I właśnie, mała ciekawostka, jeżeli byście nie wytrzymali i właśnie zabili tego gościa wcze-, e, wcześniej, zanim on by skończył rozmowę, tutaj są wszystkie akta. Właśnie w tej, e, półeczce, w tych półeczkach. Anyway, zostaliśmy mm, umówieni już na randkę z pewnym statkiem. Wolniutko. Tutaj musimy teraz uważać, żeby nikt nas nie wykrył. Tak, tutaj mamy drabinę i na samym końcu drabiny musimy się zatrzymać. Sprawdzić, gdzie jest wróg. Jest tu. Dobra. Cóż, spróbujemy. O matko. No i ten moment to już widzieliśmy chyba na wszystkich trailerach, jakie były dostępne tylko.
Gościu pięknie ląduje. Możemy wystrzelać te światła albo po prostu switch object i call extraction. I tym samym kończymy pierwszą misję. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, trzymajcie się, pa pa.